Sponsorem programu było Beko, producent piekarników parowych z technologią AeroPerfect.
Sponsorem programu była firma Vitero, producent form do pieczenia. Sponsorem programu było Forte Plus, producent folii aluminiowej. Sponsorem programu był Cwiger, właściciel sklepu internetowego cwiger kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Biostymina na infekcje wirusowe górnych dróg oddechowych i odporność.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego Dafi kropka p l.
Sponsorem programu jest Lidl, dystrybutor marki Parkside.